Nagrywając to, fizycznie jestem trochę wrakiem, można tak powiedzieć. Przyjechałam do siebie na wieś, żeby lekko uleczyć się za tą gonitwą, która wiecznie odbywa się, kiedy jestem w mieście. Odpocząć od jakiejś, od telefonu między innymi, głównie od medii społecznościowych, od wiecznego kontaktu z moimi znajomymi, po prostu zrobić sobie reset. I um, stwierdziłam, że będzie to dobrym pomysłem, żeby wyciągnąć kamerę i nagrać to, jak przechodzę przez to, jak spędzam czas z rodzinką, jak po prostu udaje mi się być tu i teraz, ponieważ to jest mój problem. Ciężko mi żyć w teraźniejszości, głównie żyję w przeszłości wszystkimi moimi wspomnieniami i chcę nad tym popracować. A myślę, że wielu z nas ma taki problem jak życie w teraźniejszości, że niektórzy gonią do przodu, niektórzy są ciągle w tyle. Ja na przykład z jakiegoś powodu uważam, że ja jestem tylko moimi wspomnieniami. Moje wspomnienia to jest coś, co mnie definiuje jako osobę i nie do końca się z tym zgadzam. Natomiast podświadomie tak właśnie myślę i chcę to zmienić, więc um, zapraszam. Wzięłam prysznic i czuję się już o wiele lepiej, w sensie czuję się po prostu czysto i lepiej to wpływa na samopoczucie. Bardzo istotną sprawą, którą chciałabym Wam powiedzieć, jest to, że wczoraj rodzice zrobili mi taką niespodziankę. Jako że w Krakowie mieszkam sama i kiedyś tam rzuciłam rodzicom, że czuję się tam minimalnie e, czasami samotna i oni to po prostu wzięli tak bardzo do siebie. Całe życie, całe dzieciństwo ja wychowywałam się ze zwierzątkami, pieskami, z gryzoniami i jakimiś papuszkami, kotkami, no wiecie. I zobaczcie. Nazywa się Vito. Jest super, zobaczcie, to mój nowy przyjaciel. Pokroiłam temu słodziakowi e, trochę jabłuszek, ale dam mu na razie dwa, no bo zobaczcie, tutaj jest całe jabłko. Myślę, że na cały <laughs> dzień mu tego jabłka wystarczy. Pomyślałam, że trochę sobie poczytam. Byłam książkarą, zanim to było modne i jakby mogę Wam później pokazać moje książki. Opowiedzieć o książce, którą skończyłam wczoraj i innej książce, <laughs> którą skończyłam wczoraj. Obecnie czytam trzecią część trylogii Wojny Makowej. No i dopiero ją zaczynam. Jestem na pierwszych paru stronach.
Skończyłam właśnie pisać o tym, co czuję, o tym, jak się czuję, jakie są moje obawy, o tym, jak iść dalej, jak puścić przeszłość, zostawić historię w historii. I mogę się z wami podzielić taką e, analogią, która wpadła mi do głowy pisząc. Doszłam do wniosku, że czuję się jak taka stara piwnica, w której na regałach poustawione są słoiki. W tych słoikach po prostu kiszą się latami wspomnienia. I po prostu po co? Zamiast być jak ta piwnica, zdecydowanie bardziej e, wolałabym być jak rzeka. Ciągle płynąć, nie zatrzymywać się, bo rzeka nie robi przystanków na to, żeby zastanowić się, kurde, jak dobrze było w tamtych czasach, rany, jak wtedy było niedobrze. Ona po prostu płynie. Niżeli ciągle wchodzić do tej piwnicy i obserwować słoiki jak tą kolekcję. Nie podoba mi się to, ale oznacza to, że masz wejść do tej piwnicy i porozbijać te wszystkie słoiki i po prostu uznać, że te wspomnienia są złe, najgorsze. Wydaje mi się, że nie powinniśmy wrzucać wspomnień do tego pudełka z napisem niedobre, ale nie powinniśmy do nich wracać. Jakby one wcale nie przeminęły. Ich czas się skończył. Wszystkie te sytuacje są już zakończone. Jedynym powodem, dla których one tu w ogóle są, jest to, że my je przywracamy do teraźniejszości. Wspomnienia różnią się od teraźniejszości tym, że wspomnienia są w naszych rękach i my decydujemy się przywracać je znowu w nasze codzienne życie. Nie chcę tego już, naprawdę. Chcę po prostu biec i przyjmować te wszystkie nowe, wspaniałe rzeczy na teraz. I wiecie co? Wszyscy moi bliscy mogą mi powiedzieć, że o Boże, znowu to powtarzasz, powtarzasz się już w kółko, ciągle gadasz to samo. I jakby może tak, ale z drugiej strony może potrzebuję usłyszeć to dziesięć tysięcy razy i za dziesięć tysięcy jeden ja to do siebie przyjmę. Mam jeszcze parę rzeczy do zrobienia do szkoły, więc jakby pouczymy się razem, więc... Zrobiłam się trochę głodna, więc zrobię najbardziej niebanalne jedzenie, jakie potrafię zrobić. Choć nie umiem wyciągnąć pestki. Kurwa. Jak możecie zauważyć, gotowanie nie jest moją mocną stroną.
Jestem mega głodna, nie jadłam dziś śniadania. Mam ochotę napić się kawy, więc to zrobimy. Bo wiecie co? Miałam <laughs> robić rzeczy do szkoły, ale nie mogłam się skupić i ja podejrzewam, że to przez to, że właśnie jestem głodna, bo nic nie raczyłam dzisiaj zjeść.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow.